Ry. Ej! Fikus!
No.
Siema, system Snipes, jest Fikus.
Siema.
Co bierzesz, panie?
U mnie drugi. Gram nową postacią, bo kupiłem!
Drugi, okej. Mnie chyba, że jesteś czwarty. Dobra, Fikus gra Kali, bo se kupił postać. No ja gram już tym Sledge'em, bo nie wiem, co piknąć.
Ja tak szczerze myślałem sobie, że powiesz to ej i będzie mówić kurwa po prostu, że ej, dobra, jak coś to ja gram Sekali, ty tam powiesz, no ja gram tym.
Przed witaniem. No.
Zacznie się mapa i zaczniemy gadać o mapie, nie? Na przykład, że ej, ja tu pójdę, ja tu.
No ja.
Need to use your drone to locate a bomb.
A
Ale tak pomyślałem, że ci nie mówiłem o tym przedtem, więc mógłbyś być nieprzygotowany, więc po prostu zrobiłem coś takiego. <laughs> Weź tam, dobra. To tak. Raczej mają na piętrze, to jest dosyć oczywista sprawa, taka mapa, że zazwyczaj mają na piętrze. Jakiś Rewan jest online na Ubisoftie, nie znam typa.
ja się zgubiłem jadąc dronem.
<laughs> Ale mam go niby znajomych. O!
Bo oni zmieniają niki, kurwa, ludzie.
Drone has located a bomb.
Echo jest.
Po co zmieniać nick?
Jest Echo i chyba mój slash to jest dobry wybór, bo jest Castle, a ja mam z młotka to na hita.
10 seconds before insertion.
O ile przeżyję do tego momentu, nie? <laughs> Ja, trzeba uwierzyć w siebie bardziej, wiesz, mi się wydaje.
5 seconds.
Ja wierzę w samego siebie.
You've located a bomb.
Ja...
Hi guys, I play First Kali.
Defuse it.
Ja bym kurwa poszedł tutaj, od strony tej. Są okna. Ja bym tam wszedł.
Stań, bo Leon kurwa pinguje.
A ty idziesz z drugiej strony w sumie niż myślałem, że idziemy.
Dobra, to dawaj.
Aj, chodź tu. Pod tą Kali próbuję coś wymyślić. I tu są side'y, więc teoretycznie jak nas tutaj pójdzie, to byś mógł z tego okna coś teoretycznie może kiedyś zrobić. Może nie z tego, może bardziej to, nie wiem. Ja to tak tej mapy aż akurat nie znam, bo nie gram Kali.
Jaki to jest kurwa zoom.
Chyba tutaj bardziej.
Dobra, ten ziomek tam coś próbuje.
Zoom snajperski, no. Nie wiem, tu z tych okien mi chodziło, ja bym ci tutaj zrobił dziury w ścianach. Tak jak na limit w sumie.
No, tylko że kurwa, no takiego zooma.
Dawaj tu, no.
Dobra, niech ci będzie.
Gdzie on wisi? Bo ci mogę otworzyć, nie? Masz otwarte.
Kurwa.
Nie wiem, tu na heady, nie? Robię trochę. W ścianach. Ktoś strzela chyba, co?
Nie wiem, ja wcelowany jestem przez tą dziurę.
Uważaj, bo cię też łatwo zdjąć, nie?
I know. Ja wcelowany jestem przez tą dziurę, ale nikogo nie widzę.
Rozumiem. Ale fajnie jakbyś ty patrzał akurat.
Nie, ja bym sobie wskoczył, kurwa.
Nie wiem, Tam jest, kurwa.
Leży, leży.
O! To jest twoje zadanie właśnie, twoja postać tak wygląda. I się nie zmieniaj. <laughs>
Domyślam się, że to tak wygląda, ale...
Ostrzegałem w sensie, no.
Ale myślę, że to jest coś ciekawe dosyć, nie?
Nie, nigdy nie grałem snajperem, kurwa. Pierwsza taka postać u mnie.
No dobra, nasz został flashem. Niestety. No wiesz, ty raczej nie powinieneś być, o kurde, pierwszy w szeregu. Wiadomo, snajperką.
No a teoretycznie wiesz, pikować jako pierwszy i zabijać to też są fragi.
No ale... Wiesz, ktoś cię zbije, ma łatwiej zdejmie niż ten. Dobra, mam tam enemy gdzieś, to jest kamera. Kurwa. Widzi nas. Już nie widzi. Oznaczony jest jakiś.
Wiem, ja jestem oznaczony.
Nice. Ej, coś kurwa. Dobra, leży.
4 remaining.
Ała! Wlazłem w minę. Dobra, gdzieś by się przydał podłożyć, 101.
A ty to masz? Oznaczone skanowanie.
Oznaczony skąd? Nie, ja nie. Jakiś nasz teammate. On się teraz nie może ruszać przez chwilkę.
Bomb defusion initiated. Protect the defuser.
Nie wiem.
A się tu chyba wywalę.
Ja wcelowany jestem gdzieś.
Ja mam loła. Nie mam killa, ale za to otworzyłem ci killa w sumie. Przejściem. Współpraca popłaca. Dobra, nie mam co patrzeć w sumie, no dobra. W tej grze nie ma czegoś takiego
Zabili mnie z pleców, kurwa, co?
jak save'owanie.
Jak on tu wszedł?
O kurwa. Sorry widzowie, sorry.
To drzwi były, kurwa.
Mrugnąłem dosłownie akurat. Kurwa. Ale graliśmy, dobra.
Op 4 eliminated.
Nie no, mi się to podobała runda, nie? Bardzo dobrze rozegrana. Weszliśmy drużyną z jednego miejsca. I oni tam też, w sumie z przeciwnej strony też mieliśmy teammateów, z drugiej strony też wchodzili. Więc spoko. Ale taką raczej dwoma grupami, a nie każdy osobno.
Nie wiem. Mi gościu wysadził za dupą, kurwa, drzwi, których ja nawet nie widziałem, że tam są.
Ja nawet nie słyszałem, że coś się niszczyło, wiesz?
No też za bardzo, kurwa, nie wiem, wcelowany byłem w miejscówkę, kurwa.
Bo tam może, bo tam są po prostu drzwi, może po prostu były otwarte, nie? Nie wiem. Ja nie wiem, co mam grać. Wiesz co, ja chyba też musiałbym sobie kupić postać, ziomeczku.
Kurwa, prawie się oblałem, ja pierdolę. Co? No.
Też bym sobie musiał chyba postać kupić.
No chyba ja. Nie no, w sensie, kurwa, ja często jest tak, że po prostu na materiałach gram z tymi swoimi tam jakimiś postaciami. Już raczej wszystkimi zagrałem, kuźwa.
No. No na pewno. <laughs> Uwierz w siebie. Tak, najważniejsze uwierzyć w siebie, od razu lepiej w grze idzie. Powiem tak, to jest prawda.
Need to use your drone to locate a bomb.
Nazwę ten materiał snajper bez ręki, kuźwa, i jest zajebiście.
A co, ty jedną ręką grasz?
No jo. A co? No językiem, kuźwa, wsada.
Nie wiem, nie? Zastanawiam się, jak sobie zbindowałeś na myszce chodzenie. Kite jest.
Szybciutko.
Be advised your drone has located a bomb.
Wiesz, że twoja postać Kali akurat jest dobra na Kaida, bo czasami ona ma to wyburzanie, tam jakąś tam umiejętność. Gdzieś na jakimś przycisku masz chyba to wyburzanie. Albo na wyposażeniu.
Ja mam Claymory, kurwa.
A nie masz tego pistoletu, tak strzela i wysadza.
10 seconds.
Nie wiem, czy kojarzysz.
Na drugie wziąłem CZ.
Nie, nie pistoletu, tylko właśnie zamiast claymorów, tego tam nie ma?
5 seconds before insertion.
Nie sprawdzam.
Proceed to bomb's location and defuse it.
Nie wiem, bo wiem, że twoja postać ma jakieś... A na scrollu co? Twoją snajperkę się wyciąga, czy co?
Na Zetce mam... W sumie na Zetce mam coś, nie wiem, co wygląda jak może wybuchowe.
No, to chyba właśnie może jak przez ścianę w dobrym miejscu uderzysz, to możesz tego kajda wywalić to urządzenie. Czyli tego elektryczną ściankę. Dobra, oni mają side'a czyste miejsce? Bo nie wiem.
Chyba ta.
Chyba jo.
Nie wiem, właśnie sobie na dach.
Ja tym razem zmieniam taktykę i idę od ziemi. Plecy stałem. Nie wiem, gdzie on na dole przy automacie. Amper. Masz typa po lewej gdzieś.
You must recover the defuser.
No, chyba jo.
The defuser has been recovered.
O! Jaka beka! Ej, śmieszne jest granie AKL, jak to tak wygląda, nie?
<laughs>
Kurwa, serio. Nie wiem, czy ty...
What the fuck?
On chyba wyskoczył, czy z dworu, czy nie?
No.
Bo jaką by się <laughs> zabił inaczej? Bez kitu.
Z woru wyskoczył. No ja nie miałem reakcji, kurwa, nawet.
Kurwa, pewnie tym miejscem, gdzie jak... Nie, ja zjebałem tę rundę, nie? Ja się nie rozejrzałem, ale za mało, nie? I mnie chłop z pleców zdjął. I pewnie uciekł tym samym oknem, cię zabił w sensie, co ja je rozwaliłem wcześniej, więc kurwa, tym bardziej rozjebałem sprawę. Kurwa. No i są 2 na 3. No i chuj, moja gra jest chujowa, nie? Już. Nie podoba mi się to.
Nie wiem, tu widzę 4-0, nie wiem czemu.
Ja się już zera nie ma, jak mamy jeden. Chyba że my wygrywamy do zera.
Nie, w sensie, <laughs> kurwa, my wydostaniemy.
Defuser is no longer in your possession.
Postrasznie. O, nam zero wywala. Czy mnie wywalało?
Down to one friendly.
Mnie chyba wywalało, E.
Kurwa, bo my pierwszy... Ja pierdolę.
Mi ping wyjebał.
Jo.
No. Dobrze, nie w meczu. No tak, bo my pierwszy wygraliśmy. Ja się nie słyszałem w ogóle, jak powiedziałem chyba tam, jak to jest, nie wiem, bo tak zobaczyłem, że mi zafrizowało teammateów, nie?
The defuser is now secured.
O kurwa, ale wylew.
Oj, oj, oj.
Op 4 eliminated
Nie
Oh my
all.
wiem, jaką miał taki wylew tą bronią.
god. <laughs> Nice aim, bro.
Ale aż kurde mu poklaskał głosowo.
No, słyszałem. <laughs>
Kurde. No nie no, mógł to zrobić, tak szczerze tam. Kipano.
Mógłby.
Nie wiem, muszę jakąś postać sensowną wziąć, ale ja nie wiem nigdy co.
<clears throat> Dobra, jeszcze raz na Kali. Nie wiem, może Hedzika zapierdolę, ale kurde, no. Żeby mi kuźwa tak zraszował, w sensie, no. Miał łatwego killa, jak kurwa, nikogo obok mnie nie było, tak szczerze.
Maverikiem. Tak tym próbuję cały czas, ale mi nigdy z tego nic nie wychodzi, nie? Dlatego to taki XD z tym Maverickiem. Ja wiem, że twoja snajperka chyba jest na tyle mocne strzały ma, że jak strzelisz zwykłą ściankę, niewzmocnioną, to chyba robi taką fajną dziurę dosyć.
Może, fajnie by było w sumie.
Ale nie jestem pewien, nie mówię. Ja to znam tą
Ale nie wiem, kuźwa, tu ciągle na tym oknie jebanym.
Use your drone to locate a bomb.
postać z obserwacji innych graczy, bo nigdy nie grałem.
Ale wygrali, więc tam już nie mogą mieć side'a niby.
Ja. A ty zostaw saba, kurwa!
Baba?
No.
Sapa. To jest taka marka aut.
Sab Dorato. No. Po
Drone
Ale jest miód.
WWF, no.
has located a bomb.
Ten sam side, jak oni to zrobili? Jeszcze nie wygrali.
No.
Może tamten był troszeczkę inny. Jednak. To jest ten sam co pierwszy na pewno. A może za drugą rundę to oni mieli trochę inną. Kurwa, ale mi weszło.
Nie, skampiony, kurwa, jestem niby.
Insertion in 10 seconds.
A, widzi mnie.
No, a ci widzi. Ja ci muszę dać...
5 seconds to insertion.
Nie wiem, czy ja ci to kiedyś mówiłem, może zapomniałeś, ale takie żółte światełko masz w tym dronie z przodu, jak go używasz, więc to powinno się schować i odwrócić plecami.
Proceed to bomb location and defuse it.
Generalnie. Tak to jest w tej grze. Bo to światełko miga cały czas, nie?
Nie wiem. Nie wiem, nie mam pomysłu, kurwa, nie.
No ja już nie idę dołem, to jest głupota. Plecy się dostaje na easy. Tylko że też można dostać tak plecy, nie? W sumie.
No.
Ja już wchodzę na ryzykanta. Aha. Aha! Boże! Jakich mamy prograczy, tak szczerze nami.
Nie?
No to oni znają takie piki. No ja wchodzę i to jest od razu chłop celowany w dziurę na drony, nie? Po kostkach strzela. Ogarniasz coś takiego?
XD.
No w enemy to są jacyś tacy weterani, nie? No jak na tych rangach to tak dziwne. Dalej chłop tam strzela.
Nie mam pomysłu, kurwa, co mam... Gdzie ja mam się ustawić z tą AWP, nie? To jest kurwa inny gameplay trochę.
No masz ciężko gdzieś wejść w ogóle cokolwiek. Zrobili dziury jakieś. Nice. Ja mawarikuję póki co. Co? Nie no! Akurat kurde zacząłem sobie patrzeć na killfeeda, kto kogoś zabija, jak kurwa mi wypikuje. No kurwa, nikt mi nie pikował, jestem zdenerwowany trochę.
Się nie dziwię.
Ja pierdzielę.
To nie mnie wezmą, kurwa. Może piknie, kurwa, nie wiem.
Nie, chyba oni się nauczyli, że jesteś sam.
The defuser is no longer in your possession. Down to one friendly.
Masz trochę szanse małe, nie? Wiedzą o tobie, jesteś sam. Nie przejmuj się generalnie.
Kurwa, no.
Ale uwierz się. <laughs> Prawej, no.
A no czas to bejtują.
No piknie, kurwa.
No. Może, nie wiem, ty spróbuj, ale... No! A ja też tak miałem z tym typem, nie? To jakieś dziwne, on pikuje, kiedy chce.
Nie wiem, kurwa! Ja słyszę kogoś z lewej, jak biegnie, kurwa, no.
All friendlies have been eliminated.
W ogóle to on.
Zajebisty timing, kurwa.
Ale ten Hayamir jest jakiś mega dziwny, nie? Ile on tam killi? Bo on kieruje, kurwa. To jest ten sam, co mnie tak bejtował. Tam z tym Maverickiem, nie? Denerwuje mnie jeszcze przeciwnik. Kurwa mać. Się nie da zagrać normalnie. Jakiś smurf się chyba trafił, nie?
Nie wiem, kurwa.
No smurf. Pewnie to jest po prostu rękę chujową na start, nie? Bo co sezon jest nowa, ja pierdzielę. Dobra, broniący, nie?
Kurwa, no. Ale pierwszą rundę 5 na 1 było, kuźwa.
No! No właśnie. Może nie wiem, awczył w tej rundzie. XD. Ja Mirę gram, nie? Nowego skina przetestuję.
Nie wiem, co myśleć. A, pierdola też, kuźwa, mać.
Widzę, że pikujemy swoje klasyki.
Chciałem, kuźwa, nie wiem, kuźwa, muszę w ogóle, kurwa, zmienić czułość, kurwa, na
Gdzie jest Psy?
Secure the bombs.
snajperce. Nie, jakiś mnie irytuje.
No.
Bez kitu, kuźwa, idę coś zmienić. Opcję. Sterowanie.
Op 4 located a bomb. Protect it.
Co to jest? Opcje kontrolera?
Drony jebane. Dobrze, nie ma friendly fire'a, bo typowi stopę strzeliłem. <laughs>
Nie wiem, gdzie to zmienić, nie? Ale na kuźwa zoomie mam mniejszy celownik niż na kuźwa normalnie, co mi się nie podoba w grach, kurwa.
Ej, tak serio? Że
10 seconds
No.
masz mniejsze przybliżenie?
remaining.
Nie no, jak mam prawy przyciśnięty na snajperce, to miałem mniejszego kuźwa sensa, no.
Down to 5 seconds.
Nie wiem, o co chodzi.
Aha. No ja mam taki wskaźnik, że akurat z tym sensem.
Op 4 has located a bomb. Be ready for hostile action.
Nie lubię czegoś takiego.
Znaczy, no może nie w CS-ie, nie wiem w sumie jakie jest CS-ie, ale na przykład w PUBG tak jest. I w Fortnite'u chyba. A tą kastę wzmacnia. Nie, chyba sensownie to zrobiłem, to co zrobiłem. Mam nadzieję, że się uda.
Nie wiem, to co ja zrobiłem, pewnie nie zrobiłem w żadnym stopniu sensownie.
Nie wiem.
Na drzwiach są, kurwa, słyszę.
Pamiętaj, że ona mi trochę nas przewyższa w umiejętnościach, nie? Tak mocno. Na słowo, razem wziętych.
Zdaje nam się.
Nie wiem, no mi się tak wydaje, więc może masz rację. Uwierz siebie. <laughs>
To ja gra CT.
No nie wiem. Brawa jest w enemy. A za mi atakują. Deimos jest też w enemy. No to...
No co pięknie.
Tu jest enemy.
Nice. Teammate mi życie uratował. Jestem w dupie.
Nie, tu u mnie kurwa nikogo nie ma, nie?
Mira, Mira.
U mnie jest dużo.
Nie wiem! Kurwa, no nie wiem, nie? Stary, to już jest kurwa kpina, ja pierdolę.
Co się u mnie działo?
On mnie zabija z pizdy, kurwa, nie?
Mira. Right, left, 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 left. Mira, left.
Nie wiem, patrzę na kamery.
Mira, left.
Op 4, last stop standing.
Nice.
Friendly victorious.
Sorry, I don't get it.
Hostiles eliminated.
No czemu mógł spingować, gdzie kurwa jest to lewo, jak ty się tam strzelać z typem.
Nie rozumiem. Dobra.
Dobra.
W sensie, no mógł zmigać jakoś.
Dobra, nie gram tą postacią, kurwa, nie?
Lewo, lewo, lewo. I teraz coś siadło, 2 kilo mam.
To kurwa...
Pierwsze stare 2 kilo. Mira to jest to, stare piki.
Dobra, kurwa, Jagger, nie wiem.
Musisz sobie kupić broniącego jeszcze. Najlepiej kilku. To się fajnie by było, jakby mógł ci trochę kasy oddać swojej, żebyś mógł sobie poznać więcej blokować. Jakiś tam, jakikolwiek tam chcesz.
Where are you from, boys?
Tego noka. Co on powiedział?
Nie wiem. Nie słyszałem o
Też nie
Where are you from,
tym.
zrozumiem.
guys?
Poland.
Poland.
Oh, chodź tutaj.
On chodź tutaj.
Polska górą.
Ah, okay.
Gdzie jest chodź tu?
I'm Germany. My friend is
O.
O kurwa.
Polska aus
Protect the bombs.
Wrocław. Wrocław.
Wrocław, yeah, I know.
Yes, Wrocław.
Wrocław. <laughs> Trochę mi to brzmi jakieś imię Jarosław czy coś, nie?
Wrocław, pozdro.
Nie wiem.
Op 4 has located a bomb.
Trochę jo.
Plan your defenses accordingly.
My friend drinking all day vodka.
<laughs>
Ale bo gość na content robi, nie? Że coś. I to tak na maksa.
It's normal in Poland?
Sami weź z kolegą porozmawiaj, bo nie jestem w szoku.
Ja nie wiem, nie wiem.
No chłop chleje wódkę, kurwa.
10 seconds remaining.
Niemiec też może chlać.
Jak się masz?
5 seconds.
Żuber, you know?
Yes.
Super.
Bomb located by Op.
Jest, no. Jak nie wiesz o czym gadać, to o alkoholu, nie? To jest to, dobra. Daj okno tutaj. Siemka.
Dobra, widzowie, kurwa. Bądźmy sobie szczerzy, nie?
Tak myślę, że drugie okno dam tutaj. Co, szczać się chce?
Poprzednią rundę spierdoliłem. Nie.
A, tak zrozumiałem.
Poprzednią rundę zrąbałem. Czekajcie. No tutaj kontrola full auto jest trochę ładniejsza niż kuźwa Ela.
Mi teammate pomógł poprzednio ogarnąć. No jest.
<laughs> Więc mam nadzieję, że tym Jaggerem chyba.
Trzeba bronić tamto, nie okna, żeby nam tu na plecy nikt nie weszli. Bo to jest taki side właśnie.
Teoretycznie.
Ale patrz, jak fajnie taktycznie zrobiliśmy w ogóle. Bo zauważ, że zamknęliśmy sobie jakby dwa pomieszczenia. Powiększyliśmy pomieszczenia, o to chodzi, nie? No te, jeszcze.
No.
Side połączony w jedno. Spoko. Wybacz, ale muszę to rozwalić, te twoje rzeczy.
Porozwalaj wszystko, co się na czerwono świeci, bo brawa nam zhakowała. Musiałem rozwalić twój ten urządzenie.
Leży. Kurwa.
Tą kamerę trzeba rozwalić.
Destroy cameraman.
Maestro. Bo do mnie strzela, dosłownie nasza kamera do mnie strzela, cześć to.
Maestro.
I mnie oznaczają. Kurwa. Jebana brawa, OP.
Извини, я занят, у меня тут проблемы с демонстрацией.
Ty, tutaj coś się rozjebało.
Brawa hacked maestro.
Nie widziałem nic na schodach.
Опа, окошко слом.
Co oni ci szybę zbili?
Ta. Dobra, leży.
Ładno.
Spoko luz, to jest na luzie, ja mam włączone ścianę.
Brawa, kurwa, half HP. Leży, leży.
Nice.
Chociaż kurwa ten.
Gdzieś jeszcze jeździ drona. Słychać. Powiem ci
Jo, był kurwa, był dron. Ale ja jednego zepsułem. Tu jest dron, tu jest dron. Spingowany. One drones in the room.
Hakuje wszystko. Nie wiem, coś tam zhakował.
This is enemy in my ping too.
Cześć, że mnie klepali z dwóch stron. Tutaj kamera maestro mnie biła, a tutaj...
Давай, давай, светим Димаса, давай.
O kurwa, i zjebałem. Deimos half HP. Kurwa, nie jak to się nazywa. Te miejscówki... Balkon, kurwa, nie wiem jak to się...
In pink one.
O, był chyba mu. Obity jeden.
Nie wiem, kurwa, on jest tam. Loa ma w chuj, kurwa, typ jeden.
1 Op 4 remaining.
Dobrze im idzie. Last jest, kurde, Deimos, on jest obity do połowy.
He is half HP last.
15 seconds left.
Nice.
Dobra.
Op 4 eliminated.
Ej, ja miałem postawioną rundę, mówię to na kamerę stamtąd.
No dobra.
Kurde, ale ja jestem głupi z tym pokazywaniem, nie?
Good job, guys, good job.
Ja ci chciałem pokazać, a kurwa wszyscy zginąłem. Nie, ja jestem głupi. W trakcie rundy.
Nie wiem, kurwa.
Przecież na odcinku mogę ci pokazać fragment odcinka i tyle. Nie, <laughs> nie musiałem.
Forward walki, ja nawet nie wiedziałem, kurwa, o czym ty mówisz, nie?
No bo mnie napierdzielali, maestro przyszedł mi pomóc, chciał pomóc tą kamerę, myślałem, że może ją zdjąć, nie? Tą z jego zhakowaną przez enemy. No ale nie mógł. Nie wiem, ja Mirę uwielbiam jakoś, kurwa, jestem chyba nowym mainem, nie?
Ja bym się wkurwił, jakbym tą Twitch nie zabił teraz, nie? Bo poprzednim razem miałem taki wylew, ale tu kurwa normalnie to nie napierdalam, nie?
Ale dobrze siadło, czy, w sensie, czy jakieś problemy były z tym zabiciem?
No strzelam do niej i takie, nie no kurwa obiłem ją do chuja, ale się schowałem za ścianę i takie, nie no czemu ona nie ginie?
Mira?
Pikuję drugi raz i no wyjebanie ryj, ale dobra.
What?
Where are you from?
Poland.
<laughs> Poland, man.
Oh.
Ej, najlepsze jest to, że...
How many people come from Poland?
Secure the bombs.
I don't know.
Nie.
I play with Snami, YouTube.
Ah, okay, your friend?
Yeah.
Yeah. Ej, najlepsze jak on się pytał za pierwszym razem, skąd jesteśmy, nie?
Ah, okay.
To ja odpowiedziałem, że jesteśmy z Polski. A kurwa, on myślał, że tylko ty, nie? I tak. <laughs> What the fuck z tym typkiem. Śmieszne.
<laughs> Bo wiesz, ten kolega może kurwa tą wódkę mu przyniósł, nie?
Op 4 has located a bomb. Be
Nie wiadomo.
Może ja, nie?
ready for assault.
<laughs> Z kitu. <laughs> Anak. XD. Dobra, jest jedno okno Miry. Takie bez sensu. Nie, ja bym to wzmocnił więcej.
10 seconds. Down to 5 seconds.
Ja wiem, że mam tutaj taktykę dobrą na Thunderbird, ale nie mam Thunderbird, więc to tak by było na tyle z tego, nie?
Op 4 has located a bomb.
<laughs>
<laughs> Tu można wstawić okno. Może się im przyda. Ja tu nie będę siedział, ale dla drużyny. Dobra. Ja sobie tu generalnie będę stał. No to okno to będzie ciężko. Bo ja tu lubię stać, to jest moja taktyka na Thunderbird, zawsze tu stoję. I albo sobie patrzę drzwi, albo tu jestem za barierą schowany i czasami patrzę to okno właśnie.
Nie wiem, stanę tak jak staję teraz.
To jest moja taktyka.
Bo tu za ladą kurwa, nie wiem, się pierdolę.
No dobra. O.
No teoretycznie kurwa Maxim tam w dupę dostał.
No i dupa. Ja teoretycznie w tym rundzie możemy wygrać, ale trochę nam osłabili.
Ja jestem chyba przez Deimosa kliknięty.
I ink jest, nie? Także flesze to są, ten dźwięk to są flesze, biało. Mocne flesze.
Ładnie.
No i co można tak okno, easy patrzeć.
Nie, dobra, nie podoba mi się ta kurwa miejscówka, bo tutaj szybę masz swoją. To oni coś pod tą ścianą chyba kurwa.
No ale przecież ja nic nie zrobią chyba.
Ej, oni tu szybę rozjebali, czy to ty?
Ej, pohakowali wszystko. O kurwa, mam biało. Tam pod twoją ladą był dron, ale go rozwaliłem. Ten hakujący właśnie.
Dobra, trzeba.
Loa ma! Dobra, dobił ją.
Nie, nie wiem skąd.
Mam asystę.
A ty szybę masz zbitą tu kurwa, czy co?
Nie jest.
Ta! Nie, ona jest zbita.
Możesz do niej strzelić i zobaczyć, nie? W sensie do szkła.
Nie strzelałem.
Ej, tam z shotguna ktoś dziurę rozwalił.
Nie wiem, zjebałem. Kurwa! Połowę ma.
Op 4, last stop standing.
Jakąś lepszą broń ma, kurwa.
On.
No z tej dziury, kurwa, obok twojej szyby.
A, ja.
Bro, here's the bomb.
One half HP, brawa. A, to this is last, okej.
A, te jebane drony.
Okay. To jest last, kurwa, dobra. Ona ma half HP.
Ta.
Nice.
Wypij.
Op 4 eliminated.
Ale się
GG.
Mission successful.
wystraszyłem, stary. GG match.
GG, guys.
GG, thanks for match. Wow! No i to jest fajny meczek, w sensie zajebiście się grało. Nie wiem. <laughs> Ja
Good game.
Good game.
O kurde. Azami nas kierowała. A tu masz skina pomarańczowego w ogóle. Cały czas na niego patrzyłem, jak ty grałeś tą postacią, nie, to za każdym razem takie ja pierdolę.
Mnie kurwa widać nie ma, stary! Na pustyni, nie?
<laughs> Ja, nie?
<laughs> Na pustyni.
Ja mi się tak zlewałeś, że nawet nie reagowałem, nie?
No kurwa, jak ja się w piasku na pustyni napierdalam, no to chłopie. Dobra, gdzie ty kurwa jesteś?
Ja pierdzielę. Ej, podoba mi się.
Ten dostał 4, kurwa, lajki.
No.
Lajki, o.
No ty dwa. No ja trzy. No on dostał cztery, bo gadał po wódce, dlatego każdy mu dał.
Nie no kurwa. Ale to ja powiedziałem jako jedyny żuber.
No ja mu dałem. On mnie zaprosił do znajomych XD. <laughs> Nie no.
Kurwa.
Mnie się podoba.
Ja mnie też.
Trzymajcie się, papa, do następnego.
Siema.
Chaos!